Naszym gościem jest Katarzyna, która na koniu Czarnolas startuje w Pucharze Świata i w Mistrzostwach Polski Seniorów. Jak oceniasz swój start, bo jesteś już po pierwszej próbie?
Start oceniam dobrze. Oczywiście, że zawsze może być lepiej, ale myślę, że po tak długiej przerwie, jaką miał Czarnolas, był to udany start.
Ile punktów zdobyłaś i obecnie jaką pozycję zajmujesz ogólnie i wśród Polaków?
Zdobyłam około 63%, więc jest to około 54 punktów. Wśród Polaków na razie prowadzę, ale konkurs nadal trwa, a w ogólnej klasyfikacji jestem chyba w środku.
A ilu jeszcze Polaków przed tobą? Przed sobą start ma?
I jeszcze dwóch Polaków, Paweł Warszawski i Artur Społowicz.
Czy byłaś już na krosie? Jak oceniasz ten kros w tym roku trzygwiazdkowy?
Tak, byłam już kilkakrotnie na krosie. Jest bardzo dobrze zbudowany, pięknie ozdobiony i niezwykle trudny.
A która przeszkoda albo kompleks przeszkód wydaje Ci się najtrudniejszy?
Myślę, że jak zwykle w Strzegomiu kompleks przeszkody wodnej jest najtrudniejszy, utrudniony różnymi elementami typu kaczki, rybak i ozdobami, więc naprawdę jest trudny.
To w takim razie trzymamy kciuki za jedną dziewczynę, która w Mistrzostwach Polski Seniorów startuje. Dziękuję za rozmowę.